Dzień dobry, Kamil Kołsut, to jest program Stacja Tokio. Z nami jest Joanna Dorociak.
Cześć.
Cześć Asia. Tak myślałem właśnie, maratonka, wioślarka, czy może po prostu prościej wicemistrzyni Europy? To chyba takie będzie właściwe, właściwe określenie. No bo jak to z tobą jest tak naprawdę? Kim ty jesteś teraz, kim chcesz być za chwilę, jeżeli chodzi o sport?
Ciężkie pytanie, powiem szczerze.
Domyślam się, ale też ważne.
Ważne, dokładnie. No na pewno moim marzeniem jest wyjazd na igrzyska i zdobycie medalu i to był mój główny cel od zawsze, od kiedy zaczęłam być sportowcem.
Na wiosłach, na igrzyskach.
Na, na wiosłach, tak. No jakby z tym sportem jestem związana już, Matko Boska, nie wiem ile, piętnaście lat, szesnaście, więc e, tym bardziej no chciałabym w wiosłach właśnie, szczególnie a propos Rio, tak. E, chciałabym na, na arenę olimpijską, na arenie olimpijskiej się pojawić. No i to jest moje marzenie, tak? I chciałabym bardzo, żeby tak, żeby się udało.
Bo generalnie jesteś zawodniczką dwójki wagi lekkiej, która miała pewne kłopoty w tym roku i skończyła biegnąc maraton i w tym maratonie była najlepszą Polką, co w ogóle jest wydarzeniem dosyć niezwykłym, prawda?
Dokładnie. Nie spodziewałam się, że będę najlepszą Polką. E, biegłam dla siebie, po po prostu jakieś kolejne doświadczenie. E, I tak naprawdę to był mój cel, który sobie wymyśliłam sama miesiąc przed maratonem, e, w kontekście po prostu trzymania formy do wioślarstwa, więc to tym bardziej się cieszyłam, jak dowiedziałam się na mecie, że jestem pierwszą Polką.
Twój czas był dwa pięćdziesiąt dziewięć zero sześć, czy mówisz, że miesiąc sobie pomyślałeś sobie o tym? Minął miesiąc i złamałaś trzy godziny w maratonie.
Tak.
Tak trochę demotywujące, jak ktoś całe życie haruje, żeby biegać te maratony, a ty tak po prostu z marszu to zrobiłaś. To takie dla wioślarzy naturalne? Że są dobrymi biegaczami po prostu, czy masz taki talent?
Znaczy tak, to znaczy myślę, że, że na pewno wioślarze są e, wszechstronni i, i też e, moja partnerka z dwójki, Kasia Wełna, e, startuje w zawodach kolarskich chociażby, więc jakby tutaj e, jesteśmy nieźli w różnych innych dyscyplinach, natomiast w, w, w biegach myślę, że, no, że raczej e, po prostu jakiś mam jakiś talent może do, do biegania też akurat w tym kontekście, bo, bo na treningach e, wioślarskich raczej dużo, bieg- dużo nie biegamy, o tak powiem.
No właśnie, bo u, u was to bardziej jak bieganie to jest takie bardziej na nartach gdzieś w górach, podczas gdzieś tam pewnie w Livigno, a tak to raczej robota ciężka na wodzie i w hali, no nie?
E, tak, tak. No, dużo biegamy na nartach w zimę. E, no biegamy też, natomiast, to jak, natomiast bieganie traktujemy raczej jako taki e, lekki trening, tak, godzinka przetruchtania się, jak, jak mamy gorszy, gorszy dzień na zgrupowaniu, jesteśmy zmęczone, no to trener często mówi, no to idziemy się przetruchtać godzinkę, tak, i to jest nasz, nasz trening, tak, biegowy. I to tylko to jakby, tak. Z reguły nie było żadnych treningów e, cięższych niż takie godzinka, półtorej godzinki biegu.
Wyjaśnij, Asiu, co się stało, dlaczego biegasz yy, i co dalej z twoją przygodą na wiosłach? Co się wydarzyło, dlaczego nie było cię na Mistrzostwach Świata?
No niestety mniej więcej w grudniu dostałam takiego przyruchu podczas wiosłowania. Nie byłam w stanie kontrolować tego ruchu.
Tak jakoś da się pokazać, wyjaśnić, o co chodzi z przyruchem? To chodzi o y, staw barkowy, czy...
Tutaj coś z górną partią ciała, tak?
Mhm.
Podczas chwytu wiosła, czyli podczas tego momentu wejścia do wody robiłam coś takiego dziwnego jakby, i to moje ciało robiło to jakby mimowolnie, tak?
Ba- barki do góry, tak? O to chodzi?
Barki do góry, ręce jakby też do góry. I, i to uniemożliwiało mi tak naprawdę normalne wiosłowanie, które no, myślę, że już na tyle długo wiosłuję, że wiem, jak ten ruch powinien wyglądać, więc tym bardziej się nie, nie potrafiłam w tym odnaleźć, że nagle moje ciało robi coś, czego ja nie potrafię kontrolować, tak? To jakby e, ciężko mi to zrozumieć, co, co dopiero ludziom e, wokół. E, no i niestety ten przyruch się pojawił, e, no i się pogarszał, tak? Sytuacja się pogarszała. Z, wystartowałam na, jeszcze na Pucharze Świata w Plowdiw, na pierwszym Pucharze Świata.
Tam było trzecie miejsce, czyli to wszystko dobrze szło, wydawało się, z treningiem.
E, tak, tak, na wodzie było nieźle, na wodzie naprawdę fajnie się pływało, natomiast na ergometrze już miałam takie coś, że nie byłam w stanie w ogóle, w ogóle wiosłować na ergometrze wioślarskim, natomiast na wodzie e, jeszcze było, było fajnie. No i później to się właśnie pogarszało niestety na wodzie, czyli na początku było, było spoko, e, czułam, że, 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 że naprawdę jest zdrowie, jest forma, gdzieś tam na tej wodzie potrafiłyśmy tą łódkę tak przepychać, że, że, że prędkości były satysfakcjonujące. Natomiast właśnie po powrocie z Plowdiw e, czułam po prostu, że, że wszystko idzie w jakąś złą stronę po prostu z tym ruchem, tak, że to cały czas się gdzieś pogarsza i, i po prostu w ciężkim treningu nie byłam w stanie, musiałam nad tym ruchem bardzo, bardzo dużo myśleć. I, i to jest, w sensie, jak się wiosłuje i jesteś na wodzie na przykład półtorej godziny i masz cały czas na, przy każdym chwycie myśleć o tym, co masz zrobić, bo jakby musiałam te myśli przekierowywać na to, żeby ręce opuścić, barki opuścić, żeby nie podnosić tych, tych rąk do góry, no to tak się nie da wiosłować, przyznajmy szczerze, tak? To nie jest...
To w ogóle ucieka automatyzm, który powinien gdzieś tam być i działać cały czas.
Dokładnie, powinien być, po, powinien być automatyzm i tak jak w przypadku, nie wiem, biegania, tak, gdzie po prostu biegam, nie myślę o tym, co robię, to tutaj właśnie nie byłam w stanie tego wykonywać, tak? Już jakby to się tak poszło w taką złą stronę, że przy każdym chwycie musiałam myśleć, co mam wykonać, tak? To teraz podjedź, ręce nisko, barki nisko, kopnij nogami, jakby no nie powinno być takich myśli przy takim, przy takim wiosłowaniu na takim poziomie. Dlatego podjęłam decyzję, że wracam do zgrupowania. To było mniej więcej w czerwcu czy, czy, czy koniec maja.
Wróciłam z Wałcza do, do Warszawy i, i zaczęłam po prostu szukać specjalistów w tej dziedzinie, która może mi pomóc wrócić do wioślarstwa.
Jak idzie to szukanie?
Powiem szczerze, że trafiłam na różnych ludzi z różnych dziedzin naukowych, osteopatów, neurofizjologów, fizjoterapeutów, jakby pracuję z różnymi ludźmi. Do tej pory pracuję, więc jakby cały czas jestem w trakcie, w trakcie działań. No moim, moim oczywiście celem jest powrót, więc robię wszystko, żeby tak, żeby to, żeby tak było. Natomiast taką decyzję podejmiemy z trenerem w listopadzie, czy już niedługo w sumie, co, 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 co dalej z tymi wiosłami, tak? Czy, czy właśnie wracam, bo na przykład ten ruch się już gdzieś tam poprawi, czy, czy, no, czy niestety stwierdzę sama nawet, że będę czuła się w tym niekomfortowo i stwierdzę po prostu, że to jest jakby też dla mojego organizmu niezdrowe robić coś jakby poza, jakby ciało chce coś innego, a ty za, wszelką, za wszelką cenę chcesz dalej i dalej i jakby potem kontuzja jest nieunikniona, myślę, w takim czymś. Więc
A myślałaś, co jeśli nie wiosła w takim wypadku? No bo podejrzewam, że skoro o tym już jakiś czas myślisz, to pewnie masz jakieś scenariusze też inne, prawda?
tak, znaczy na pewno yy, zaczę...
Bieganie faktycznie? Czy to jest bardziej hobby na razie?
Powiem tak, nie, nie mówię tak, nie mówię nie, <laughs> bo zaczęłam biegać, lubię bardzo biegać, to jest jakby moje drugie, myślę, hobby sportowe, największe, e, za które się wzięłam właśnie w tym okresie, gdzie nie byłam w stanie wiosłować. E, I powiem szczerze, złapałam taką smykałkę do biegania i, i bardzo mi się to spodobało, powiem szczerze, tym bardziej, że widzę no, jakiś taki potencjał mimo wszystko w tym wszystkim, że jakbym też potrenowała dużo więcej, skupiła się na tej dyscyplinie i gdzieś tam poszła w tą stronę, może byłoby też nieźle.
Długi dystans, czy działają też na wyobraźnię te wyniki polskich biegaczek, na przykład teraz z Dohy, jakichś krótszych, średnich dystansów albo, albo sprintów?
Powiem szczerze, powiem szczerze tak, no jakby jestem w tym na <laughs> etapie początkującym, w tym, w tym akurat w sporcie.
Pytanie właśnie, o czym marzysz, co cię tutaj najbardziej tak zachęca?
E, tak, tak. E, powiem szczerze, ogólnie e, próbuję wszystkich praktycznie dystansów, bo już startowałam na półmaratonie praskim w Warszawie, na którym też uzyskałam niezły rezultat. Byłam bodajże też piątą, szóstką, szóstą kobietą na mecie. E, teraz również byłam szóstą kobietą w maratonie. E, no moim takim kolejnym biegowym celem jest wystartowanie w biegu niepodległości.
na dziesięć kilometrów, więc zobaczymy kolejny dystans.
Czyli powoli sobie skracasz teraz, tak?
No tak idę, idę tak troszkę, bo półmaraton, maraton, a nie, właśnie w sobotę startuję na milę, więc jeszcze będzie sprint teraz w sobotę.
A potem, sprób- potem spróbujemy sprintów. To klasyczny bieg, to piękna sprawa.
E, tak, przez Most Świętokrzyski. E, więc jakby próbuję różnych dystansów i tak naprawdę zobaczymy, w czym się tak najbardziej, najlepiej będę czuła i też wynikowo, jak to będzie wyglądało.
Czyli to, to jest tak, że gdzieś czujesz, że masz jakiś pomysł na lądowanie. Nie jest tak, że bardzo się boisz tego, co będzie dalej, tylko jakieś są też opcje, żeby sobie to lądowanie troszeczkę tak zrobić bardziej miękkie i wygodne. To nie będzie takie spadnięcie po prostu na glebę.
E, tak, znaczy już ten okres czasu między jak wróciłam do Warszawy, wiadomo, początek był bardzo ciężki dla mnie, e, no bo jednak jakby duże miałam ambicje na ten rok, tak, chciałam zrobić kwalifikację olimpijską do, do Tokio i jakby nagle to wszystko zaczęło się sypać. Musiałam wrócić do Warszawy i to był taki dla mnie naprawdę cios duży. Natomiast ja jestem, no cieszę się, że ja od razu, że mam taki, mam taki charakter, że od razu działam. I to jest super, że, że jakby no nie, długo nie potrafię tak leżeć i się przejmować, tylko raczej szukam tych rozwiązań, co mogę akurat w tym momencie zrobić. No i stwierdziłam, że fajnym rozwiązaniem będzie właśnie znalezienie sobie takich celów do realizacji w momencie, kiedy właśnie nie jestem w stanie wiosłować. No i tak jakoś poszłam do tego klubu sportowego, który jest koło mnie się mieści, właśnie Adidas Runners, i zaczęłam biegać. No i się gdzieś tam zaczęłam realizować, więc, więc myślę, że myślę, że gdzieś tam fajne jest to, że właśnie mam jakąś opcję tutaj inną sportową, gdzie, gdzie i w tym momencie na pewno jestem mniej, mniej się boję i przejmuję niż to miało jeszcze miejsce kilka miesięcy temu, gdzie byłam taka naprawdę w złym stanie psychicznym.
Czyli generalnie za jakiś miesiąc, półtora będzie ogłoszenie, czy walczysz o Tokio, jedziesz tam, płyniesz po medal, czy walczysz o Paryż jako biegaczka. Maraton dwa trzydzieści trzy, mówiłaś, jest minimum Pezla, tak? W maratonie.
No tak, chyba tak, tak, tak mi się wydaje, tak, nie, może nie sto procent nie jestem tego tutaj pewna, natomiast tak, tak słyszałam, że dwa, że dwa trzydzieści trzy. Zobaczymy, tak, e, nie, nie mówię, nie mówię tak, nie mówię nie, natomiast e, na pewno jest to jakaś fajna opcja i, i zobaczymy, jak to wszystko się zdeklaruje no, na, w najbliższym czasie, tak, bo to został praktycznie miesiąc. Czuję, że dyspozycja, jakby taka moja forma sportowa jest i takie zdrowie, zdrowie sportowe, na pewno psychikę też mam na bardzo mocno w tym, w tym momencie, po, po tych różnych moich przebojach zdrowotno-kontuzyjnych w ostatnich latach, <laughs> że już gdzieś tam na pewno zdobyłam, ten poziom psychiczny na pewno jest, jest fajny, jest fajnie ukształtowany, natomiast tutaj na pewno będzie decydowało ten ruch po prostu, czy się gdzieś tam przekierował w fajną stronę, że, czy, czy po prostu dalej jest to samo i, i nie jestem w stanie go normalnie wykonywać.
Musiałaś mieć twardy tyłek, no bo zaczynałaś ten rok jako wicemistrzyni Europy, potem było trzecie miejsce na Pucharze Świata i i nagle zaczęły się kontuzja i też miałaś chorobę, tak? Bo płynęłaś, jechałaś na Mistrzostwa Europy jako kandydatka do medalu i okazało się, że byłaś tam tylko kibicem.
Tak. Tak, tak. No to był pierwszy raz taki, gdzie pojechałam na zawody i nie startowałam w tych zawodach i powiem szczerze, no nie jest to miłe doświadczenie jechać, jechać na, na Mistrzostwa Europy w szczególności, bo tutaj mamy, mówimy o takich zawodach no, naj-, najwyższej rangi, poza Mistrzostwami Świata oczywiście, w tym roku. E, I dowiedziałam się o tym, że nie będę startowała tak naprawdę z trzy dni przed startem, tak, bo dostałam, nie wiem, czy to był właśnie wirus, tak, natomiast miałam problemy żołądkowe i takie no, temperaturę też pra-, prawie czterdzieści stopni e, gorączki, więc e, no, nie byłam w stanie po prostu, chciałam bardzo, ale nie byłam w stanie po prostu wystartować z taką temperaturą, no jakby no nie jest to gdzieś tam możliwe.
Już na miejscu.
E, i, no i dowiedziałam się o tym tak naprawdę, do-, dostałam, objawy zaczęły się na w dniu wy-, wy-, wylotu do, do Lucerny, tak, więc, e, to było, wszystko było takie, już tam się spakowałam, już wszystko było załatwione, nagle, e, nagle się zaczęły problemy i, i nie byłam w stanie wystartować i tak naprawdę to był mój ostatni jakby wyjazd, e, z kadrą Polski przed, em, przed jakby wyjazdem ze zgrupowania i szukaniem tu pomocy u specjalistów.
W ogóle ta twoja kariera jest gdzieś tam takim pechem znaczona, no bo też pamiętamy igrzyska w Rio. Dowiedziałaś się też niedługo właściwie przed wyjazdem chyba, tak, że miałaś diagnozę zakrzepicy? Jak to dokładnie wyglądało?
Tak, e, dwa dni przed wylotem tak naprawdę już miałam...
Czy już spakowana, ciuchy olimpijskie, ślubowanie załatwione?
Tak, tak, już wszystko odebrałam, tak. Znaczy ślubowania, na ślubowanie na sz-, niestety nie, nie doczekałam ślubowania, bo akurat w dniu ślubowania musiałam wyjechać na to U S G, e, do, do Poznania. E, natomiast, e, no tak, już miałam, już miałam ciuchy olimpijskie, już pakowałam się, już myślałam, co wezmę, co nie wezmę, tak, już jakby byłam myślami w Rio. E, I, i nagle, nagle jakby, no ta, ta ręka, miałam problemy z ręką, tak, zaczęła mi puchnąć prawa, prawa, prawa ręka na treningach. E, no i niestety tak zaczęła mi puchnąć, że po prostu jakby już nie byłam w stanie wykonać ruchu, bo no jeżeli wiosłujemy, no to ta ręka jednak pracują dosyć mocno. Ja byłam, miałam tak napuchniętą tą rękę, że po prostu już, e, no była ona w takim stanie, że, że, że musiałam po prostu też wyjechać. E, I szukałam pomocy tutaj, byłam, pojechałam do Poznania na U S G, tam, e, doktor zdiagnozował właśnie zakrzepicę żyły podobojczykowej prawej.
No i niestety musiałam pojechać do szpitala od razu e, i zacząć tutaj jakby walkę z pozbyciem się, tak, z zakrzepicy, żeby mi ten, tą krew się rozrzedzić, tak, i jakby tutaj dziesięć dni spędziłam w szpitalu zamiast wyjechać do Rio i walczyć o marzenia. <laughs> Tak to się potoczyło.
No to też było szczęście w nieszczęście, że jednak była dobra diagnoza, prawda? Bo, bo też zawsze pierwsze skojarzenie z hasłem zakrzepica to gdzieś się pojawia Kamila Skolimowska.
Tak, dokładnie. No ja też właśnie dużo też czytałam o Kamili Skolimowskiej po tym moim, moim wydarzeniu i jakby e, tak, no cieszę się, że, że to się jakby w, w porę zdiagnozowało, tak, bo jednak jeżeli z tym trenowałam, chyba dwa, trzy, trzy dni wykonywałam treningi, nieświadom, nieświadoma totalnie, że to jest, może być zakrzepica, no to jednak nie oszukujmy się, no, podczas wykonywania wysiłku mieć zakrzepi, jeszcze, jeszcze z zakrzepicą, no to jednak jesteśmy bardziej narażeni na to, że się to może, skrzep się może oderwać, tak? Więc jakby tym bardziej się cieszę, że, no tak jak mówię, to jest szczęście w nieszczęściu i gdzieś tam mimo wszystko starałam się na to patrzeć, na tą moją e, na chorobę i na ten cały okres pozytywnie, że właśnie wróciłam zdrowa, tak, do domu po tych dziesięciu dniach i jakby tutaj nie miałam dalszych jakichś problemów zdrowotnych z tym związanych.
Co generalnie ludzi do wioseł ciągnie? No bo tak sobie myślę, ciągle jesteście w wodzie, mokro, zimno, nie jest przyjemne, zwłaszcza ten okres taki zimowo-wiosenny treningowy, kiedy jest też najtrudniej tak naprawdę, największe są te obciążenia i, i psychiczne, i fizyczne.
Myślę, że do wioseł ciągnie ludzi przede wszystkim kontakt z naturą i taki bezpośredni kontakt z naturą, bo mamy możliwość wiosłowania na najpiękniejszych zbiornikach w ogóle na świecie, tak? W Lucernie chociażby, tak, jezioro Rodzi, góry w tle, jakby no cała ta jakby sceneria jest magiczna i, i myślę, że mało który sportowiec ma taką możliwość startowania w takich okolicznościach. Jednak z reguły są jakieś hale sportowe, tak, jakieś baseny, tak, że to jesteśmy wszyscy zamknięci w jakimś, w jakiejś puszce, tak. Natomiast tutaj jesteśmy otoczeni przyrodą i tak naprawdę myślę, że ten kontakt z przyrodą bezpośredni jest tym najbardziej ludzi ciągnie właśnie do wioseł, że mamy możliwość właśnie pływania na no, najpiękniejszych tak naprawdę, no mówię, zbiornikach, jeziorach, rzekach też, bo trenujemy nie tylko na jeziorach na świecie, więc to jest, myślę, mój główny powód, dlaczego akurat wybrałam ten sport. Myślę, że wielu innych też.
Czy tak raczej widzisz te jasne strony, a nie te, te ciemniejsze?
No jestem z reguły pozy- pozytywną osobą i, i zawsze widzę szklankę do połowy pełną, a nie do połowy pustą, więc e, tak, tak, jestem na pewno, na pewno staram się patrzeć na to, na to wszystko jednak z tej pozytywnej, jasnej strony.
Czyli też idąc tym tropem, teraz planujemy twoje sukcesy, ewentualnie w biegu maratońskim, w biegach długich, jeżeli nie wiosła, ale też wierzymy, że a nuż jednak może, to wiosła i Tokio i tam walka o medale. Ale co by nie było, to będzie ta szklanka jednak do połowy pełna.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo, bo taki mam charakter i tak staram się patrzeć na świat właśnie z tej perspektywy właśnie y, szansy, a nie porażki, więc myślę, że na pewno gdzieś jeszcze w sporcie mnie zobaczycie. <laughs> Albo w wiosłach, albo w biegach. <laughs> Zobaczymy.
Byle z sukcesami. Dzięki, Asia, w takim razie.
Byle z sukcesami, dokładnie. <laughs> Dzięki.
To był program Stacja Tokio. Kamil Kołsut. Kłaniam się, do zobaczenia.